Rynek Centrum Usług Wspólnych zmienia się bardzo dynamicznie. Nie tylko w obszarze robotyzacji, ale także pod kątem swojej roli względem biznesu, na rzecz którego świadczy usługi. Do niedawna mówiło się o BPO, Business Process Outsourcing, jako o wyspecjalizowanej jednostce świadczącej usługi back office na rzecz swojego klienta. W tym również w przypadku SSC na rzecz swojej jednostki macierzystej. Dziś nie mówi się o BPO, ale o GBS, Global Business Services, czyli jednostce, która kreuje procesy przekrojowo w całej organizacji i pełni rolę podmiotu definiującego kierunki rozwoju w oparciu o dane i ich predykcję. Przyszłością tego rynku jest IBS, czyli Intelligence Business Solutions. Tu dominującą rolę odgrywa technologia i w oparciu o jej możliwości kształtowane są usługi dla klienta. A może trzeba już jasno powiedzieć, że nie tylko dla klienta, ale z klientem. Bo tylko takie podejście, czyli zmiana swojego stopnia zaangażowania, czy też zmiana stopnia zaangażowania klienta, zbiorcy na aktywnego kreatora, daje efektywność działania firm z rynku BPO i realizację jej trendów. Zacznijmy od definicji efektywności. Dla nas efektywność to nie wydajność. Wyraźnie stawiamy granicę między tymi pojęciami. Efektywność rozumiemy jako zdolność do strategicznego przystosowania się do zmian w otoczeniu oraz do produktywnego wykorzystania posiadanych zasobów do realizacji przyjętych celów i myślę, że właśnie o takim rozumieniu efektywności mówimy w kontekście wartości biznesu. My stawiamy na dwa aspekty. Robotyzację nie tylko czynności powtarzalnych i tych o dużym wolumenie, ale przede wszystkim tych, które nie dają wartości dodanej ani dla procesu, ani dla naszych pracowników. To działanie pozwala nam na przekierowanie zasobów do realizacji zadań bardziej specjalistycznych, wymagających wiedzy i zupełnie nowych kompetencji, opartych o współpracę człowieka z robotem, o realizację procesów w środowisku cyfrowym i umiejętność dostrzegania zadań, które nie rozwijają naszych pracowników, nie budują ich pozycji zawodowej.
Taka kombinacja pozwala nam oferować klientom stare produkty w bardziej zautomatyzowanej wersji i te zupełnie nowe, jakimi są robotyzacja ich procesów biznesowych, modelowanie procesów w oparciu o filozofię Lean Management, a także benchmarking HR i księgowy, czyli hybryda tych dwóch rozwiązań polegająca na analizie istniejących procesów u klienta i ich ponownym zamodelowaniu z wykorzystaniem naszej wiedzy eksperckiej, procesowej i robotyzacyjnej. Ciągłe doskonalenie będzie opierało się na budowaniu procesów i nowych usług, które od samego początku będą oparte na zautomatyzowanej formule. Sama robotyzacja nie będzie już wystarczająca. Konieczne będzie łączenie jej z elementami machine learningu czy sztucznej inteligencji. Niektóre trendy rynkowe mówią również, że wiele elementów funkcjonujących w narzędziach okołosystemowych zostanie przeniesione do systemów dziedzinowych, takich jak na przykład ERP. Dlatego też ważne jest, aby już dziś koncentrować się na modelowaniu działań w organizacji, na stabilności danych w procesie, poprawie ergonomii pracy i wydajności procesu, digitalizacji danych i realizacji obecnych procesów przy tym samym poziomie zaangażowania i rosnącym poziomie produktywności. Wyzwaniem stanie się decyzja, którą autonomicznie będzie podejmować maszyna.